Mały Modelarz jest jednym z pism modelarskich wydawanych przez Ligę Obrony Kraju. Zawiera kolorowe, rozrysowane elementy modelu wraz z opisem i rysunkami. Budowa modelu polega na wycięciu, odpowiednim sklejeniu elementów zgodnie z opisem. Na pewno nie jeden z Was, modelarzy, zetknął się z małym modelarzem, a być może pierwszym modelem to był model z małego modelarza. Mały Modelarz, rocznik 1970. W tym roczniku ukazało się 10 zeszytów małego modelarza, ponieważ dwa były w numeracji podwójnej. Zapraszam na odcinek, prześledzimy ten rocznik. Z numerem pierwszym tego rocznika ukazał się model samolotu myśliwskiego P-11C w skali 1 do 33. Autorem tego modelu był Bohdan Wasiak. Opis zamieszczono na 5 stronach oraz 9 rysunków pomocniczych przy sklejaniu tego modelu. Tu jest zdjęcie modelu z tego opracowania. Na 4 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia. Model w takim troszeczkę nietypowym malowaniu, oznaczenie na kadłubie 114 Eskadry Brygady Pościgowej. Rysunek na tylnej części okładki z zestawieniem części, okładka projektu Bohdana Wasiaka. Zeszyt z numerem drugim to model okrętu podwodnego ORP Orzeł. Opracowanie tego modelu to Kazimierz Osterczuk. Model opracował w skali 1 do 200. Opis był zamieszczony na 6 stronach oraz 22 rysunki pomocnicze przy budowie tego modelu, przy sklejaniu. Części były zawarte na 4 arkuszach. Ładne w kolorze, kolory nieprzesunięte na częściach, jak widać na skanach. Natomiast na ostatniej stronie okładki był zamieszczony rysunek zestawieniowy, twórca okładki Adam Werka. Numer 3 to brytyjski pancernik Rodney. Autorem tego opracowania jest Bohdan Wasiak. Model opracował w skali 1 do 300. Na 6 stronach znajdował się opis oraz 9 rysunków pomocnych przy budowie tego modelu. Jak widzimy, wieże można było wykonać obrotowe.
Na okładce znajdował się rysunek zestawieniowy z oznaczeniem części. Na 8 arkuszach rozmieszczono części do wycięcia i sklejenia modelu. Jak widzimy, części bardzo dużo, jak na okręt przystało. Kolorystyka bardzo ładna, nie ma tu żadnych przesunięć na częściach, kolory nie wychodzą poza obrys części. Mi się wydaje, że tu brakuje części, jednej części dolnej poszycia kadłuba. I na dwóch arkuszach rozmieszczono wręgi do naklejenia i wycięcia z kartonu. Okładka to rysunek Adam Werka. W numerze czwartym ukazał się model samochodu, którym jeździł Włodzimierz Ilicz Lenin. Autorem okładki był Alojzy Krakowski. Model natomiast opracował Andrzej Karpiński. Model był w skali 1 do 25. Opis i 15 rysunków znajdowało się na 5 stronach. Natomiast na 8 arkuszach rozmieszczono części do wycięcia i sklejenia tego ciekawego samochodu, jakim był przerobiony samochód Rolls-Royce. I tak widzimy części do wycięcia i sklejenia. Była to dość ciekawa konstrukcja, natomiast model był wykonany tylko w bryle zewnętrznej, nie miał wnętrza opracowanego. I na stronie ostatniej okładki zestawienie numeracji części. Z numeracją podwójną jako numer 5-6 ukazał się model samolotu bombowego Tu-2. Autorem okładki był Adam Werka. Natomiast opracowanie modelu Kazimierz Osterczuk. Model oczywiście w skali 1 do 33. I tak opis i 19 rysunków znajdował się na 6 stronach, a na 10 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia modelu. To ostatnia strona. Części w kolorach oliwka i błękit. Model z polskimi szachownicami, natomiast nie ma oznaczenia przynależności do pułku. Jak widzimy, też ładnie wykonany druk. Nie było tutaj przesunięć w kolorystyce. Arkusz z wręgami.
I okładka tego egzemplarza. Stefan Smolis był autorem okładki numeru 7, w którym ukazał się model okrętu żaglowego Wodnik. Autorem tego opracowania, tego modelu był Andrzej Karpiński. Model był opracowany w skali 1 do 100. Opis na 6 stronach się znajdował, pomocny przy budowie, 9 rysunków oraz 2 rysunki z olinowaniem i ożaglowaniem tej jednostki. Na 9 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia tego modelu. I jak widzimy, w kolorach jaskrawych, ładnie odwzorowane burty, przypominające troszeczkę drewno. Tu widzimy kształt wręgi na arkuszu do naklejenia i wycięcia z kartonu, żagle na tym samym kartonie, no i okładka tego egzemplarza. Autorem tej okładki jest Adam Werka. Ósmy numer to model ciężkiego myśliwca przechwytującego Su-T431, który opracował Bohdan Wasiak. Jest to model w skali 1 do 33, opis na 4 stronach, 9 rysunków, wzmianka, jakie modele ukażą się w najbliższym czasie i na 6 arkuszach rozmieszczono części do wycięcia, uformowania i sklejenia modelu. Jak zauważymy, jest to model z polskimi szachownicami. Był to raczej samolot do ustanawiania rekordów. Ustanowił kilka światowych rekordów, jak możemy przeczytać w historii samolotu. I okładka z wykazem części i okładka egzemplarza. Z numerem 9 ukazał się zeszyt z modelem samolotu myśliwskiego P-24G. Autorem tego modelu jest Bohdan Wasiak. Model jest w skali 1 do 33. Na dwóch stronach zamieszczono opis oraz 6 rysunków i rysunek zestawieniowy na ostatniej stronie. Na 4 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia modelu. Model w malowaniu egzemplarza fabrycznego, samolotu fabrycznego.
I tu mamy wręgi oraz okładka tego egzemplarza. Autorem tej okładki jest Adam Werka. Jest to numer 1011 Małego Modelarza, a zamieszczono w nim model statku pasażerskiego Stefan Batory, opracowany przez Bogdana Wasiaka. Skala modelu 1:200, opis na 3 stronach oraz 8 rysunków. I tu mamy model wykonany z tej wycinanki. Na 11 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia tego modelu. Model dość dużo posiadał części, elementów, także tu wymagał dość sporej uwagi, umiejętności, doświadczenia już od modelarza, a po wykonaniu, po sklejeniu ten model na pewno prezentował się bardzo ładnie, jak przedstawiało zdjęcie, aczkolwiek to jest zdjęcie czarno-białe, model w ładnych kolorach i na pewno cieszył wykonawcę tego modelu. I tu widzimy arkusze z częściami. 4 arkusze mieściły wręgi, ponieważ jest to dość duży model, także były aż rozmieszczone na 4 arkuszach. Na ostatniej stronie okładki był rysunek z rozmieszczeniem części i okładka tego egzemplarza. W numerze 12 zamieszczono dwa modele. Były to samochody Fiat 125P i samochodzik Volvo. Modele w skali 1:20. Autor tych modeli to Tadeusz Sawa. Opis oraz 7 rysunków zamieszczonych było na 4 arkuszach. Na jednej ze stron zamieszczono poradnik, jak wykonać nożyk z żyletki, czyli taki dzisiejszy skalpel do wycinania precyzyjnego. I tu mamy rzuty boczne tych dwóch modeli. Na 6 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia tych dwóch modeli. Modele bez wnętrza, tylko w bryle takiej zewnętrznej. Jeden z modeli w kolorze oliwkowym, zielonym, drugi w czerwonym. No i tutaj na pewno mogły być wykonane te modele przez mniej doświadczonych modelarzy. Natomiast autorem tej okładki był Alojzy Krakowski. Zapraszam na następny odcinek, w którym pokażę, omówię rocznik 1971. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Cześć!